Hej, hej, dzień dobry, witam się w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mierzymy spodnie. Myślę, że uda mi się zmierzyć może z około piętnaście par spodni, takich wiecie, bardziej też eleganckich. Może znajdę jakieś jeansy. Tutaj już jestem w Zarze i zrobiłam sobie taką małą selekcję. Mam tutaj pięć par spodni, więc zobaczymy, które będą pasowały, które będą najlepsze. Oczywiście ja będę też pokazywać te, które, z którymi będzie coś nie tak, no bo wiadomo, że każda z nas ma inną sylwetkę, więc wy i tak musicie sobie to poprzymierzać, bo może u was będą one wyglądały dobrze. Ja wzięłam takie, które no tutaj najbardziej mi się spodobały z tej nowej kolekcji. Jedne jeansy, takie mocno szerokie, eleganckie spodnie, spodnie w kratę, więc zobaczymy, jak one się będą prezentowały. A dzisiaj mam na sobie jeansy, które są z Zary, to są Momfit. Ja mam je aktualnie troszkę za duże, ale jeszcze da się je ograć. Botki z Badury i tutaj mm, koszula Reserved, kurtka Mango. No i ja się już zabieram do mierzenia. I pierwsze spodnie w taką kratę. Znowu tutaj mamy krój taki yy, balun. Tylko z boczku tutaj są też takie yy, guziki, yy, więc fajnie one trzymają tę nogawkę. Ja tutaj mam rozmiar L. Powinnam mieć, chociaż nie wiem, czy X L nie byłaby trochę za duża, bo tu mogłabym mieć trochę więcej luzu. E, a tak one wyglądają też z tyłu. No super są. Ta kratka pięknie wygląda i spójrzcie, jak fajnie wygląda też takie e, paski z kratką, więc śmiało też sobie można mieszać e, po prostu, jak to się mówi, wzory. O, tak wyglądają. Super są. No tylko ja o rozmiar większy, bo nawet tutaj się tak trochę zbierają. I kolejny model to jest z tej serii Z W, Zara Woman. Yy, piękne są czarne spodnie, takie tutaj jest kieszeń z boku, więc trochę taki styl cargo. Możemy sobie bardziej ściągnąć też te nogawki, więc super opcja. No i tutaj też na, na niższe osoby yy, będą super do stylizacji, no na co dzień, ale, ale też jeżeli potrzebujecie na yy, właśnie jakieś takie na okazję, no to też się świetnie sprawdzą. Czy to z koszulą, czy z jakimś topem błyszczącym, no co tam wolicie, są takie uniwersalne spodnie. Tak wyglądają. I kolejne spodnie, one też są takie w stylu cargo. Tutaj trochę je podniosłam, one tak się opierają tutaj na, na tych kowbojkach, ale one są normalnie do, do kostek. Bardzo mi się podobają i kolory, i wzór. Tutaj mam rozmiar L, no i tutaj L-ka jest e, idealna. Świetnie się układają i tak samo super wygląda to połączenie tej żółtej koszuli z nimi.
I teraz takie spodnie te z tymi, e, zakładkami tutaj takimi dużymi w tenisowy prążek. One były też w takiej wersji granatowej. No i tutaj mamy długą nogawkę bardzo, e, więc na wysokie osoby będą świetne. Ja mierzę tutaj rozmiar L i w pasie i zaszewki układają się tutaj, e, idealnie. O. Przepiękny w ogóle tutaj fason, że one robią tak, wiecie, tak stoją, <laughs> taka forma. I w Bershce, słuchajcie, takie spodnie, mm, barel przepiękne. Tam jest, y, kilka kolorów. I, i tutaj nogawka też jest długa, no bo ja tutaj mam te moje obcasy, tak mają pięć centymetrów. I jeszcze tutaj jest za długa nogawka, więc dla wyższych osób. Ale są świetne i ten kolor jasny. To już jak jest sucho, jak jest, ym, jak będzie wiosna, to ekstra. I kolejne spodnie w Bershce to takie alladynki satynowe, ale pod spodem jest, um, pod spodem jest bawełniana podszewka. Ja tutaj wzięłam L-kę, ale jest, są trochę za duże. Z tyłu jest po całej długości tutaj gumka. No i pięknie się układają. To też do stylizacji świątecznych, em, na co dzień wykorzystacie. Takie całoroczne. I pojawiły się w Bershce też taki sam, e, fason, w ogóle tak samo też ułożenie kieszeni, gumka z przodu tych spodni, które ja tak często nosiłam latem, tylko że ja miałam takie bardzo cienkie, a teraz one są tutaj wykonane z popeliny, więc też super opcja na, na świąteczne stylizacje, takie aladynki. I tutaj dżinsy też o takim fasonie balon, tylko że z, już z podwiniętymi nogawkami. Jest bardzo dużo takich modeli, ale oczywiście same też sobie to możecie zrobić, jeżeli macie jakieś takie dżinsy. Um, same sobie podwijać, ale no daję znać, że też już są takie gotowe. No i jeśli chodzi o długość, no to te balon czy barel to y, ja je lubię, no bo mm, one zazwyczaj pasują idealnie na taki niższy wzrost. Ja mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry. I tutaj w Stradivariusie y, spodobało mi się, już kiedyś widziałam na wieszaku takie właśnie aladynki z cekinami i dotąd jest podszewka, takie krótkie spodenki, ale one się tutaj tak łapią, elektryzują mocno, więc no nie, ani to wygodne, ani to nie wygląda, więc niestety te odpadają, a szkoda, bo na sezon imprezowy naprawdę fajne by były. Ale znalazłam tutaj takie skórzane spodnie, sztuczna skóra, prosta nogawka, są w takim czekoladowym kolorze, ale są też czarne. Ja wzięłam czterdzieści dwa, one są tutaj yy, za duże, ale mniejsze mogłyby być za ciasne tutaj. Więc nie wiem, jakby one tam, bo tutaj mierzę czterdzieści dwa, czy w czterdziestkę bym się zmieściła. No i ten tutaj ja bym musiała mieć też trochę wyższy obcas do tych e, spodni, ale ogólnie bardzo fajnie zrobione, e, fajna ta faktura, no i kolor mocny, taki czekoladowy.
I tutaj są te jeansy z H i M. Ja mam takie podobne niebieskie, które już pokazywałam chyba yy, latem je kupowałam, tak. Teraz są takie białe, yy, znaczy kremowe bardziej, złamana biel z takim warkoczem tutaj. Pięknie wyglądają. Ja tutaj mierzę yy, czterdzieści dwa. I no ja bym potrzebuję takich yy, obcasów do tego, ale pięknie tutaj się układają. A tutaj takie cekiny, tylko że za duże mam w pasie. Tutaj rozmiar L, powinna mieć M spokojnie. Przepiękne są, pięknie leżą, bardzo wygodne. Od spodu jest, wiecie, podszewka, że te cekiny absolutnie nie gryzą. No, bardzo wygodne, bardzo komfortowe spodnie. Ja tutaj muszę mieć wysokie obcasy, bo mm, no, niestety <laughs> na mój wzrost to nie, ale jeżeli jesteście wyższe, to śmiało. Przepiękne. I widzicie, ja tutaj wzięłam taką zwykłą, jakąś czarną bluzkę. Yy, I super stylizacja na, no, na jakąś yy, grudniową imprezę. Tutaj piękna kurtka zamszowa i takie spodnie na Sylwestra, na imprezę. Piękne, tylko możliwe, że będą drapać. Yy, przymierzę je, jeśli jest rozmiar. Pojawiły się takie brązowe sztruksy o kroju balun. Yy, ostatnio mierzyłam takie szare, tylko one były takie już odjechane, bo były i zakładki, a tutaj są takie klasyczne. Yy, nie ma niestety Elki, żebym przymierzyła. Tutaj Wam zostawiam numer referencyjny. Yy, tutaj co mamy? Spodnie, ale takie, słuchajcie, kuloty, ale takie mocno szerokie. I tutaj mamy dwadzieścia procent wełny w takie paski. Bardzo dużo kraty. Yy, no, na pewno coś się tutaj jeszcze, bo teraz jestem w galerii, wczoraj mierzyłam Silesię. Yy, więc no, postaram się tutaj coś jeszcze dobrać. O, te przepiękne w taki prążek i asymetryczne zapięcie. Bardzo fajnie wyglądają. I nogawka zwężana. I tak wyglądają te zapinane tak y, asymetrycznie tutaj. Tutaj normalnie są y, haftki, a tutaj jeszcze jest taka właśnie ta zakładka na guzik i super one leżą. Ja mam tutaj rozmiar L i mierzę też z takimi wyższymi obcasami. No myślę, że tak siedem centymetrów y, mają, więc tutaj ja mam idealnie równo z ziemią. No przepięknie wyglądają te spodnie i ładny też taki prążek delikatny. Ale tu jest efekt wow. Słuchajcie, tylko trochę gryzą, bo tutaj nie ma tej podszewki, ale da się przyzwyczaić. Pięknie wyglądają. Na mnie są trochę za długie z tymi obcasami. Niestety. I sobie tutaj dałam taką kurtkę skórzaną, ale może być do tego oczywiście marynarka, koszula. Yy, potem wykorzystać je na przykład z t-shirtem. A jeśli chodzi o takie jakieś okazje, no to jest wow.
Cudne. Ja mierzę rozmiar L i są idealne tutaj. I w pasie też. A jeśli chodzi, słuchajcie, jeszcze o spódnicę, wiem, że odcinek o spodniach, ale muszę ją pokazać. W kosie też była taka, właśnie marszczona, taka zebrana, chyba w cenie pięćset pięćdziesiąt, a tutaj mamy za sto pięćdziesiąt złotych, sto procent bawełna i spójrzcie, jakie piękne jest tutaj zebrana, rozcięcie z boku. Ja mam botki, mogą być kozaki, no boska jest, mierzę rozmiar L. Przepiękna i do tego widzicie kurtka skórzana, ale może też być kurtka, kurtka wełniana teraz, sweterki do tego pasują, koszule, t-shirty, no wszystko, dosłownie wszystko możemy sobie mieszać, możemy sobie mieszać różne kratki, kratkę z paskami. I tutaj też, słuchajcie, taki komplet, sobie tutaj podwinęłam, jest taka bomberka i spodnie też, one są zapinane tam w kostce tak na guzik, ale ja je zostawiłam takie otwarte, bo one fajnie trzymają formę takie same w sobie. M K chyba byłaby dobra, bo tutaj tak na spokojnie cztery centymetry luzu, więc yy, bym się dopięła. Przepiękne spodnie i też dla niższych osób yy, będą ok. Zakładki super się układają. Bardzo modowy fason. Do tego też jest yy, góra, jeżeli yy, chcecie zestaw do wykorzystania, oczywiście wszystkie elementy osobno. I weszłam sobie do Oysho, bo tutaj zawsze mają fajne takie spodnie, wiecie, właśnie sportowe, ale też na co dzień, bo one są na przykład, ja bardzo lubię te z modalem i te właśnie takie są. I propozycja dla wysokich osób. Tutaj jest wysoki stan. No przepięknie one wyglądają. Mierzę L-kę. Myślę, że M K wydawała mi się taka bardzo mała, ale chociaż nie wiem, chyba by mnie cisnęła w brzuch. Yy, ale przepiękne są, takie cieńsze. No i nogawka zdecydowanie tutaj za długa. Więc jeżeli jesteście wysokie, to możecie sobie spróbować takich czarnych dresowych. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać. O, ale piękne. I bardzo komfortowe, naprawdę. I takie z modelem są jeszcze spodnie y, dresowe ze ściągaczem w przepięknym takim kolorze, taki ciemnoszary. Tylko że ja mierzę tutaj X L, no i jest zdecydowanie za duża, a inny rozmiar, który to został, to była S K X S K, chociaż tutaj sądząc po tym miejscu, że ile tego jest jeszcze tutaj w pasie, to myślę, że w M K byłaby dobra. No M K, M K, L K nie bardzo są obszerne, więc raczej M. Ale super. Też wykonanie i bardzo miękkie. I bardzo mi się podobają też takie spodnie z warkoczowym splotem. I tutaj mierzę M K. No i M K jest super. Tylko <laughs> znowu, znowu ta długość. No, nie dla mnie, więc muszę szukać po prostu z takim, no, krótszych, ale piękne.
Bardzo ładny kolor, chyba będzie widać. I taki warkoczowy. Super, do tego też jest góra. W ogóle całe takie sety y, dzianinowe z takim splotem y, wyglądają ekstra. I to tyle, jeśli chodzi o ten przegląd spodni. Mam nadzieję, że udało Wam się znaleźć coś dla siebie. Standardowo dajcie znać w komentarzu, które Wam się najbardziej spodobały. A ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. E, możecie dawać też swoje pomysły, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach, czy zrobić jeszcze taką drugą część spodni, ale wtedy to już myślę, że e, zrobimy sobie taki odcinek stylizacyjny, jak te spodnie mm, e, też już stylizować, nie tylko takie mierzenie. E, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!